Witam serdecznie wszystkie raki, raki słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Nagrałam już taką prognozę ogólną, mam nadzieję, że obejrzeliście, ponieważ to jest niesamowity miesiąc. Ale co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie raki? Przede wszystkim Mars jest w Waszym znaku i wreszcie jest w ruchu prostym, więc dodaje Wam siły, dodaje Wam energii do działania. On troszeczkę minie czasu, zanim się rozkręci, ponieważ on dość długo będzie jakby, wolno będzie się rozkręcał, ale w końcu ruszy do przodu, tak? Do dziewiętnastego Słońce jest w znaku ryb, w trygonie do Waszego znaku. Uwaga! W tym miesiącu Wenus wróci jeszcze dwudziestego siódmego do znaku ryb, gdzie czuje się wspaniale, cudownie i Merkury na koniec miesiąca trzydziestego również wraca do znaku ryb. Ważną informacją jest też to, że Neptun, planeta miłości, duchowości, jeszcze do dwudziestego dziewiątego marca jest w znaku ryb, w trygonie do waszego znaku i bardzo mocno pozytywnie wpływa na raki z końca, z końcówki znaku, tak? Jest miesiąc, to jest miesiąc taki, tak jak mówiłam, z jednej strony na zakończenie, a z drugiej strony na rozpoczynanie. Ale zacznijmy od początku, bo już drugiego marca Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w znaku barana, czyli aktywna, odważna, wie czego chce, wchodzi w retrogradację. Tutaj akurat Wenus reprezentuje, w, oczywiście w prognozie ogólnej, waszą karierę zawodową, to jak się pokazujecie światu, to świat tu trochę przyspieszy, jesteście odważniejsi, bardziej wiecie, czego chcecie, ale tu Wenus wchodzi w retrogradację, ona jest w kwadraturze do waszego znaku, więc może się dziać bardzo dużo, bardzo szybko, za dużo dla was, za szybko, za nerwowo. Również tego drugiego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, łączy się z Neptunem, planetą miłości, duchowości, a Słońce ustawia się w kwadracie do Jowisza. Więc y, to nie jest w pewnym sensie dobry dzień na jakieś początki, tak? Bo Wenus wchodzi w retro, to nie jest zbyt dobrze. Merkury łączy się z Neptunem, no to jest w trygonie do waszego znaku, ale Merkury to jest komunikacja, umysł, więc nie jest to dobry czas na jakieś konkrety, bardziej na miłosne wyznania, ale też nie zawsze mogą być prawdziwe. Pisanie wierszy, medytacja tak, ale konkretna rozmowa o pracę, o podwyżkę nie bardzo. Słońce kwadratura Jowisz. Też tutaj Jakieś sprawy ukryte mogą na przykład wyjść na jaw. Może też tak być, że ktoś coś powie, emocjonalnie was dotknie, że jakby zobaczycie, więc tutaj tak sobie. Trzeciego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi do znaku Barana i świat przyspiesza. Tutaj mogą być konflikty, tak? Merkury w Baranie bardzo szybko mówi i jest emocjonalny, więc ym, no, baran jest szybki, więc to jest w kwadracie do waszego znaku, czyli tutaj dużo może się dziać w karierze zawodowej, dużo rozmów, dużo komunikacji, za dużo dla was, za szybko. Piątego Merkury ustawi się w sekstylu do Plutona, a to jest przemiana, to jest transformacja. Pluton u was zmienia wasze wnętrze, tak? Budujecie w sobie odwagę, pracujecie nad swoimi emocjami, wykorzystujecie niekonwencjonalne metody, tak? Być może hipnoterapia, być może yy, radykalne wybaczanie, być może neurografika, być może astrologia. To są wszystko dobre metody dla was. Więc tutaj sekstyl, czyli <clears throat> wy, aby odważnie pójść w coś nowego, w swoje marzenia, być może o czymś innym marzycie, coś innego w ogóle chcecie robić, to potrzebujecie przetransformować swoje lęki, swoje obawy, zmierzyć się ze swoimi emocjami. Być może tutaj można też skorzystać na współpracy z państwem, z urzędami, na jakieś dofinansowanie. To są szanse i możliwości. Ósmego piękny dzień, ponieważ Słońce ustawia się w trygonie do Marsa. A jak wiecie, Mars to planeta energii, siły życiowej i on jest w waszym znaku, w ruchu prostym, więc myślę, że podczas retro mogło wiele raków chorować, tak? W ogóle dużo ludzi chorowało. A teraz odzyskujecie siły, tak? To jest czas na coś nowego, słońce w rybach, idę za marzeniami, zmieniam swoje myślenie, myślę o pomaganiu innym, o nauce, o wyjazdach, o realizacji ma- marzeń. Tutaj może przyjść miłość, zakochanie, jakaś wena twórcza, nowy projekt, nowy pomysł. Piękny dzień. Ym, Merkury połączy się z Wenus w Baranie jedenastego, więc tutaj <clears throat> Merkury komunikacja, współpraca, biznes. Wenus, miłość i pieniądze. Dla was może być konfliktowo, tak? Za szybko coś może się zadziać. Już, na przykład natychmiast coś szef będzie potrzebował. Bardzo nerwowo, tak? Ym, ale też daje do dużo możliwości, ale możecie nie czuć się z tym za dobrze.
dwunastego marca Słońce połączy się z Saturnem, a Saturn dla raków jest w trygonie, więc jakby wy teraz powinniście otrzymywać nagrodę za swój wieloletni wysiłek. Słońce w trygonie do Saturna, Słońce z Saturnem w trygonie do waszego znaku może oznaczać dobrą pozycję społeczną, może poczujecie, że się mądrzy, że to, co wiecie, tą wiedzę, jaką macie, daje wam lepszą pozycję, pozytywne myślenie na swój temat, świetny czas na edukację innych ludzi, wykorzystanie swoich zdolności po to, żeby uczyć innych, żeby przekazywać wiedzę. Więc to jest dla was fajny dzień. Saturn też jest takim, wiecie, panem czasu, yy, też naszą ambicją, yy, ale też yy, jakby pokazuje, widzisz, warto było na przykład ten wysiłek podjąć, bo teraz dostajesz nagrodę. czternastego Słońce w sekstylu do Urana, czyli nowe szanse, nowe możliwości, yy, realizacja marzeń, nowe pasje. Już wiecie, w tej energii odbywa się pełnia i całkowite zaćmienie Księżyca w znaku Panny. Yy, Panna mówi, od czego należy odchodzić, bo tam mamy węzeł karmiczny południowy, a ryby mówią, w którą stronę mamy iść. Czyli dla was pełnia jest y, Księżyc w sekstylu do waszego znaku, czyli nowe szanse, nowe możliwości, a Słońce w trygonie. Y, podczas pełni, pełnia nie jest łatwa, mimo że jest w pozytywnych aspektach. Księżyc jest naprzeciw Saturna, czyli czujemy się mocno ograniczeni. Saturn ogranicza, Słońce też z Saturnem, czyli my wiemy, że aby iść w stronę ryb, w stronę naszych marzeń, w stronę naszej miłości, w stronę realizacji naszych fantazji, potrzebna jest dyscyplina, potrzebna jest konsekwencja, potrzebny jest czas. I tutaj Księżyc podczas pełni jest w trygonie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, internetu. Więc tutaj jest czas takiego dopełnienia, tak? Że możesz iść w nowe, należy iść za tym, co czujesz, za tym, co kochasz, ale to też będzie wymagało dyscypliny, tak? Bo tutaj być może trzeba coś zostawić, to co jest w Pannie, na przykład swoje najbliższe otoczenie, swoich znajomych, po to, żeby się rozwijać, po to, żeby poszerzać swoje horyzonty. Może być tak, że wielu znajomych na przykład odejdzie, ale to będzie dla was dobre, dlatego że pokazuje, że wy macie się rozwijać, macie iść w stronę swoich marzeń, macie iść w stronę tego, co czujecie, co yy, Zmienia w ogóle wasze myślenie, postrzeganie świata. Więc pełnia dla was jest pozytywna, choć niełatwa, bo tak jak mówię, Słońce jest Saturnem, Księżyc w opozycji, więc Saturn przypomina, yy, każde marzenie wymaga od nas jakiegoś wysiłku, tak? Jeżeli będziesz kroczył krok po kroku, konsekwentnie, dążył do tego, to ty to osiągniesz. Jak najbardziej masz tutaj trygon, ale to nie stanie się tak, że ty będziesz siedział na fotelu i marzył, i medytował, i samo wszystko do ciebie przyjdzie. Podejmij jakieś działania, tak? Trzeba coś zaplanować, trzeba wyjść do ludzi, trzeba yy, być może wyjść do internetu, odważyć się, tak? Zostawić takie tylko logiczne myślenie. Jeżeli będziesz szedł za tym, co czujesz, masz większą motywację, tak? <clears throat> Tak ja widzę tę pełnię. Zaraz po pełni Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi w retrogradację w znaku Barana i będzie w retrogradacji aż do yy, siódmego kwietnia. Więc wiecie, teraz nie jest dobry czas na rozpoczynanie. Wenus y, też jest w retro, czyli nie jest niezbyt dobry czas na zabiegi jakieś pielęgnacyjne, upiększanie, kupowanie czegoś, jakiegoś ozdobnego, nowych mebli, czy, czy remonty, y, upiększanie, operacje plastyczne, kosmetyczne. To nie jest dobry czas, bo trzeba będzie coś poprawiać. Merkury to znowu do biznesu i tak dalej, więc teoretycznie dwudziestego Słońce łączy się z Neptunem jeszcze w znaku Rybi, robi trygon, przypominając ci o twoich marzeniach, o twojej miłości, o tym, co kochasz, i wchodzi do znaku Barana, czyli rozpoczyna się nowy rok astrologiczny. Nowy rok, tak? Słońce do znaku Barana. Więc Słońce ustawia się w kwadraturze, tak jak mówię, dla was może się dziać za dużo, za szybko. Tutaj działamy, więc no to nie jest też taka wasza energia, tak wy wolicie spokoju, nie lubicie zmian, a tutaj dużo się dzieje, tak? Dużo i szybko. I później, kochani, yy, będzie kilka od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego, kilka fajnych dni. Wenus, która jest w retrogradacji w znaku Barana, ustawi się w sekstylu do Plutona. A sekstyl to nowe szanse, nowe możliwości. Wenus reprezentuje waszą karierę zawodową, tak? To jak pokazujecie się światu, jak pokazujecie się społecznie, jaką rolę pełnicie. Bo społecznie to ja mogę być też żoną pana dyrektora, albo mogę być żoną Piotrka, z kiosku, tak? Bo tak mnie widzą ludzie. To jest moja też społeczna jakaś rola. Więc tu może przyjść jakaś zmiana, tak? Ja mogę zmienić na przykład męża, mogę zmienić pracę, mogę zmienić swój imaż, już inaczej wyglądam, tak? Mogę na przykład podjąć się i zostać na przykład yy, wolnotariuszką i już będę inaczej. To są jakieś nowe działania i to jest zachęta. Zacznij coś nowego. To jest sekstyl do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. Wyjdź swoich, ze swoich ograniczeń, wyjdź z lęków. Być może państwo ci jakieś współpracę zaproponuje, może możesz jakiś projekt wziąć udział, tutaj jakieś pieniądze do was przychodzą i będzie tak, dwudziestego pierwszego Wenus w sekstylu do Plutona, dwudziestego trzeciego Słońce w sekstylu do Plutona i dwudziestego piątego Merkury w sekstylu do Plutona. Więc tutaj nowych szans, nowych możliwości jest mnóstwo. <clears throat> Uważajcie, żeby ich nie przeoczyć, choć tak jak mówię, dla was to może być za dużo i za szybko. dwudziestego siódmego bardzo dobra informacja, ponieważ Wenus, która jest w retrogradacji, wraca do znaku Ryb i ustawia się w trygonie do waszego znaku, spotyka się z Neptunem, planetą miłości, duchowości, a Wenus w Rybach czuje się wspaniale, ma wenę twórczą, chce kochać, chce pomagać, jest bardzo empatyczna. Więc tutaj dla raków z trzeciej dekady będzie to ważne, ponieważ ta Wenus wraca i przypomina wam, co jest dla was najważniejsze, co motywuje wasze działania, jak wy się chcecie czuć, jak się chcecie spełniać, jak się chcecie rozwijać, w którą stronę iść. I <clears throat> w tej energii odbywa się nów i częściowe zaćmienie Słońca w znaku Barana dwudziestego dziewiątego. Więc kochani, pierwszy nów w znaku Barana. My astrolodzy często mówimy, nów w Baranie, działaj, rozpoczynaj. Ten nów nie. Ten nów jest... <clears throat> Ten nów w znaku Barana, mimo że węzły księżycowe przeszły już na, na oś Ryby Panna, to są blisko Słońca. I przypomina nam ten nów, że ty możesz postawić na siebie, że jest w tobie odwaga, ty możesz dużo zmienić. Być może trzeba będzie przełamać jakieś swoje bariery, ale możesz postawić na siebie. Możesz zawodowo bardzo dużo zmienić. Możesz iść w kierunku mm, własnej jakiejś działalności, ale tutaj jeszcze Merkury zaraz po tym nowiu trzydziestego również przechodzi do Ryb, czyli Wenus i Merkury w Rybach, czyli coś jeszcze, po coś one tam wracają, tak? Po coś wracają.
Żeby, żebyś powrócił, raku, do tej energii i sobie przypomniał, czego ty pragniesz, czego potrzebujesz, w czym czujesz się wspaniale. Być może masz przekazywać wiedzę innym ludziom, nauczać ich na przykład, jak zmieniać swoje myślenie, jak zmieniać swoją świadomość, jak poznawać siebie, jak kochać siebie. Tu jest ten trygon, tak? Więc yy, wiecie, również trzydziestego Neptun, planeta miłości, duchowości, rozwoju, przechodzi do znaku barana. Czyli baran wie, czego chce. Baran patrzy do przodu. Neptun mówi, dosyć iluzji, dosyć marzeń i fantazji. Trzeba działać, żeby to zrealizować. I tu może się wszystko zmienić. Tu macie kwadrat, tak? Przez kolejne dwanaście lat. <laughs> Więc jakby nie wiem, czy to takie dobre, bo ja jestem rakiem, tak? Ale staram się wyciągać jak najlepsze zawsze wnioski, tak? Bo wiedza, kochani, może nam pomóc, a niewiedza może nam zaszkodzić. Więc ja tak podchodzę do astrologii. Tutaj Neptun przechodzi do barana i my mamy siłę, odwagę, żeby zmieniać swoją rzeczywistość, żeby działać, żeby iść za tymi marzeniami. Ale teraz jeszcze potrzebujemy czasu, jeszcze te planety wróciły do ryb. Tak naprawdę to Merkury wróci do barana szesnastego kwietnia, a Wenus dopiero trzydziestego kwietnia. I wtedy możemy ruszać, kochani, tak? Więc tutaj być może dla Was będzie korzystnie, jak Słońce przejdzie do znaku byka, bo tutaj ustawi się w sekstylu. Teraz może być jazda bez trzymanki, słuchajcie, bardzo dużo, bardzo szybko. Coś się tutaj rozpocznie, będą jakieś propozycje, jakieś zmiany, ale później jeszcze te planety wrócą i jeszcze raz później będziemy mogli zastanowić się i wykorzystać, czego ja chcę tak naprawdę. O tym przypomina nam ten nów, że ty umiesz, że ty potrafisz postawić na siebie, że ty jesteś odważny, <clears throat> że ty masz prawo też myśleć o sobie. To nam przypomina o tym ten nów z częściowym zaćmieniem Słońca w znaku barana. Także kochani, ja życzę Wam cudownego miesiąca. Zapraszam oczywiście na konsultacje astrologiczne do mnie. Bardzo dużo się dzieje, tak jak powiedziałam, to jest wyjątkowy rok. Warto poznać swój kosmogram, swoje potencjały i spróbować wykorzystać astrologię, yy, tranzyty, to co się dzieje na nas, tranzyty zewnętrzne, jak najlepiej dla siebie. Ze zrozumieniem, akceptacją i, i świadomą decyzją. Także zapraszam, pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia, drogie raki.